Nie mam jeszcze planu na to, jak dokładnie poprowadzę te nagrania. Nie wiem, czy zrobię to profesjonalnie, ani czy będzie to chronologiczne. Czuję jednak, że chcę iść po nitce do kłębka, pozwolić wspomnieniom wypływać w swoim tempie i mówić o nich wtedy, kiedy same się pojawiają. Dzisiaj, gdy patrzę na śpiącego syna, pierwszą myślą jest wdzięczność i spokój. Nigdy wcześniej nie udzielałam się na forach dla rodziców wcześniaków, całą wiedzę zdobywałam przede wszystkim od pielęgniarek i położnych. Z czasem zauważyłam, że nawet wśród nich bywały różnice w podejściu, wynikające z odmiennych szkół, doświadczeń i przekonań. To również nauczyło mnie, jak bardzo indywidualna potrafi być droga każdej rodziny. W nagraniach będę mówić o tym, co intuicyjnie czuję, że powinno zostać poruszone. Nie chcę budować sensacji, nie mam zamiaru odkrywać niczego nowego poza własnymi przeżyciami. Liczę na to, że jeśli moja opowieść pomoże choć jednej mamie lub jednemu tacie, to już będzie warto. Nie będę wspominać imion ani nazwisk osób, które spotkaliśmy na naszej drodze. Jestem wdzięczna każdej z nich. Każda coś wnosiła, czegoś uczyła, pokazywała możliwości, nawet jeśli wtedy tego nie rozumiałam. Dziś, po dwóch latach, widzę to wyraźniej. Wcześniej miałam wzloty i upadki. Były nieprzespane noce, zapłakane dni, chwile smutku, żalu i zazdrości. A mimo to całym sercem wierzyłam, że wszystko będzie dobrze. Ta wiara była we mnie jak światło, które nie gasło. Nie wiem, skąd się wzięła. Wiem jedynie, że była darem, od Boga, od wszechświata, albo od kogoś, kto widzi więcej niż my. Podczas tych stu pięciu dni na oddziale widziałam wiele. Matki i ojców, którym zabrakło sił, gdy los odebrał im dziecko. Rozpadające się związki, łzy ojców, rozpacz matek, ale też łzy szczęścia. Widziałam, jak ludzie pękają pod ciężarem emocji, jak złość zamienia się w krzyk. Widziałam śmierć dzieci. Widziałam samotne dzieci, porzucone przez matki. Widziałam noworodki urodzone przez kobiety uzależnione, widziałam cierpienie, ból i walkę najmłodszych istot, które dopiero zaczynały życie. Wszystkie te obrazy wciąż mam w sobie. One nie znikają, ale z czasem stają się częścią mojej historii. Częścią barw wcześniactwa, barw, które dla mnie mają odcień fioletu. Koloru, który już na zawsze będzie mój.